Inwestycja to znaczy, że na lepsze i mam nadzieję, a dzisiaj to już pewność, że tak faktycznie będzie, ale jeszcze kilka miesięcy temu nie mieliśmy tej pewności. Dzisiaj ta pewność jest, podpisaliśmy umowę na przekazanie placu budowy, więc myślę, że to bardzo dobra informacja dla mieszkańców, którzy będą mogli bezpiecznie pod koniec roku na pewno pojechać już trasą z miasta Borne Sulinowo w stronę Szczecinka, ale dla nas to też jest o tyle ważna inwestycja, ponieważ łączymy się z kolejną ścieżką, która już jest praktycznie w tej chwili ukończona. To ścieżka rowerowa, która prowadzi z nad jeziora Komorze do Bornego Sulinowa. Wiemy, że duża część tej trasy jest w ścieżką rowerową asfaltową, która prowadzi przez naprawdę piękne tereny, bo to ścieżka, która po drodze ma dwa wiadukty kolejowe, most nad rzeką Piławą, więc na pewno jest bardzo atrakcyjna, jeśli chodzi o widoki, ale i też bardzo bezpieczna i ona właśnie w drugim końcu miasta będzie łączyła się z tą nowo budowaną ścieżką.
I jest to no, ważny, ważny moment, bo udało się w zeszłym roku połączyć Borne Sulinowo z Łubowem, z linią kolejową, a kolejnym etapem jest właśnie połączenie Bornego Sulinowa ze Szczecinkiem. No to jest bardzo ważne połączenie, łączymy jakby kolejne atrakcyjne miasta Pojezierzy ze sobą, bo celem w ogóle tej trasy Pojezierzy Zachodnich jest połączenie wszystkich pojezierzy ze sobą i wszystkich parków krajobrazowych, które występują na obszarze Pojezierzy w naszym województwie. Ta linia kolejowa kończyła się na Bornym, nie była dalej kontynuowana. No i już musimy sobie, że tak powiem, radzić. Niestety w Polsce nie ma przepisów, które umożliwiają realizację dróg rowerowych jakby niezależnie od pasa drogowego czy działek właścicieli, którzy się na to zgodzili. Więc tutaj odcinek Borne-Krągi jest realizowany wzdłuż drogi powiatowej, co też jest dosyć dobre, bo na tej drodze jest duży ruch i dzięki temu mieszkańcy chociażby miejscowości Krągi zyskają też wygodny dojazd do miasta. A później przechodzimy w tereny leśne i tutaj bardzo dużą mamy życzliwość Nadleśnictwa Czarnobór. Nadleśnictwo samo zrealizowało kawałek tej trasy jako drogę taką betonową, więc będzie to bardzo wygodna. No jest już dzisiaj można, można jeździć z Krągów. Jest to bardzo wygodna, gładka nawierzchnia, a dalej my będziemy to kontynuować w technologii drogi asfaltowej, z tym, że będzie to droga pożarowa, po której też będą jeździły samochody nadleśnictwa, więc to nie będzie tylko taka ścieżka rowerowa. I no to jest ten minus taki, że właśnie nie możemy zrealizować takiej osobnej ścieżki rowerowej.
Będziemy mogli spotkać rowerzystów w takich fragmentach lasu, w których do tej pory rzadziej ich spotykaliśmy. Raczej rowerzyści trzymali się dróg udostępnionych, tych głównych szlaków, a teraz będzie okazja, że przynajmniej w części zjadą z tego głównego szlaku I przemieszczą się właśnie w kierunku Jelonka. Także to ciekawy, ładny fragment lasu, urokliwy, przy takim naturalnym cieku. Myślę, że będzie, będzie to atrakcyjne miejsce. Różnorodne drzewostany, czyli i fragmenty lasów iglastych, fragmenty liściastych, e, obniżenia terenu z właśnie z takim ciekiem, gdzie będzie roślinność taka e, bagienna, szuwarowa. E, na pewno przejeżdżając mają okazję spotkać ptaki, bo to jest taki teren bardzo, bardzo atrakcyjny. Spotkaliśmy na przykład z ciekawostek w ubiegłym roku niedaleko tego terenu widziałem bociana czarnego, więc może rowerzyści będą mieli okazję spotkać. To są różne, różne sytuacje ciekawe, nieprzewidywalne. Mogą spotkać e, zwierzynę leśną, nawet wilka, bo też są na tym terenie, więc myślę, że atrakcji nie zabraknie.